Cześć, witam Was Sebastian, beekeeper.pl. Witam Was na mojej pasiece, na mojej zimowej pasiece. Spadło nam trochę śniegu, który się utrzymuje, no jest to tylko przypruszenie delikatne, ale zawsze coś to fajniej wygląda, jest biało. A co u pszczół? No pszczoły w końcu zawiązały kłęby zimowe, już są skulone, już są koło siebie, już się nawzajem grzeją, ograniczyły sporo zużycie pokarmu, bo w momencie, kiedy było dosyć ciepło, temperatury były 10, 12, 15, 18 stopni, to jednak to zużycie pokarmu w momencie, gdy nie mogły sobie nic znaleźć, jak latały, było spore. Teraz to wszystko się znacznie ograniczy i znacznie mniejsze to zużycie pokarmu będzie. Czy taka temperatura poniżej zera, jaka teraz jest, bo pomimo tego, że jest słońce, pomimo tego, że jest słonecznie, fajnie, bezwietrznie, to temperaturka utrzymuje się w okolicach -2. Czy taka temperatura jest zagrożeniem dla pszczół? Ale w żadnym wypadku. Właśnie ze względu na to, że one będą teraz w ciszy i w spokoju sobie siedzieć, będą tak jak gdyby hibernować, grzać się będą nawzajem. Będą w okolicy kłębu utrzymywały dosyć fajną, wysoką temperaturę, a na zewnątrz wiadomo, na obrzeżach ula będzie chłodniej. Niska temperatura w żadnym wypadku nie jest zagrożeniem. Zagrożeniem jest wilgoć, która by mogła dostawać się do uli. Dlatego w tym momencie, póki jeszcze to jest taki początek, taki start tej zimowli, ja mam wszystko poodkrywane, żeby był jak największy przewiew. Nie mam beleczek, nie mam powałki, zatyczek na pajączkach. Na razie staram się im to wszystko wychłodzić, a dopiero gdzieś pod koniec grudnia, początkiem stycznia pozatykam im wszystko, żeby już miały w momencie, kiedy już dzień zacznie nam się wydłużać, bo teraz na razie jest cały czas coraz krótszy, ale w momencie jak nastąpi to chyba przesilenie to się nazywa i dzień zacznie być coraz dłuższy, wtedy dam im możliwość ogrzania się, możliwość temperatury i wtedy zobaczymy, czy już część matek być może zacznie czerwić, a część będzie czekała jednak do pierwszych takich solidniejszych oblotów i dopiero wtedy zaczną czerwić. W związku z tym, że w ulach nie ma teraz czerwiu, że jest dosyć niska temperatura, zatrzymał też nam się rozwój warozy, tego co zostało, bo jak wiadomo zwalczamy warozę, ale rzadko kiedy udaje się zwalczyć totalnie do zera i w tym momencie nie następuje żadne namnażanie warozy.
Teraz też jest odpowiednia temperatura do tego, żeby, tak jak mam gdzieś tam ule w różnych miejscach, ale tutaj w obrębie pasieki oczywiście bez przewożenia, będę mógł je wziąć, poprzenosić, poustawiać w tych miejscach, które będę chciał je mieć na wiosnę, na starcie, żeby nie było porozbijane, bo tam mam jeden ul, tam gdzieś jakiś ul stoi, tam pod krzakami stoją ule. Także to wszystko sobie poprzerzucam. Tutaj stojaki już teraz mogę pomontować, w którym miejscu chcę i te parę metrów poprzenosić, oczywiście, żeby nie było jakichś za dużych drgań, żeby nie prowokować pszczół do wylotu, bo w momencie, kiedy wyjdą, kiedy zaczną szukać, co to się dzieje, rozwalamy im kłąb zimowy i możemy im za mocno je zaniepokoić. Czy jest sens zaglądać teraz do uli? No nie ma najmniejszego sensu. Zostawmy im, dajmy im trochę spokoju do jakichś pierwszych, cieplejszych dni, później już w nowym roku. Na razie jak coś schrzaniliśmy, no to w tym momencie tego nie naprawimy. No chyba że widzicie, że naprawdę jest gdzieś bardzo mało pszczoły i byście chcieli na szybko coś połączyć. No można próbować, ale to istnieje jakieś tam ryzyko, że coś pójdzie nie tak. I cóż, jak widać na pasiece nie mamy czego szukać na razie. Niech tu sobie będzie cisza, niech tu sobie będzie spokój. Nie niepokojmy tych pszczół, zostawmy im czas do przynajmniej połowy stycznia, żeby wtedy zerknąć jak tam z pokarmem, gdzieś tam, jak będzie możliwość, jak będzie tylko jakaś takie okienko pogodowe, nic na siłę teraz, żeby nie rozproszyć tego kłębu zimowego, żeby nie zaniepokoić tych pszczół, żeby nie sprowokować ich do wylatywania. Chyba czas kończyć już w tym roku. Ostatnie nagranie bezpośrednio z pasieki. Przenosimy się teraz do pszczelarni i tam będziemy nagrywać filmiki ogólnopszczelarskie. Także wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.